Czy wy już widzieliście drugi trailer G T A sześć? Pewnie tak, więc było to tylko pytanie retoryczne, bo do tego czasu mogliście go obejrzeć nawet kilkanaście razy. Musieliśmy na niego trochę poczekać, a dokładniej ponad rok dowiedzieliśmy się, że premiera zostaje przesunięta o kolejny rok. O ile ta premiera znowu nie zostanie przesunięta, co jest bardzo możliwe, chociaż przekonamy się. Jednak nie ma tego złego, ponieważ dzięki trailerowi, a także informacjom będziemy widzieli się w kolejnych odcinkach serii Legendy i Teorie, więc witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku z Litów z G T A sześć i dzisiaj bierzemy się do innego miasta w zupełnie innym stanie, o którym Rockstar tylko napomina. Dzisiaj się tego przekonamy i sprawdzimy, czy rzeczywiście coś w trawie piszczy, ponieważ coraz więcej poszlak jest, że rzeczywiście w G T A sześć ma się pojawić Liberty City. Przez niektórych uwielbiane, przez niektórych kochane, a przeze mnie tak szczerze średnio odbierane. Wy możecie dać znać, czy ucieszylibyście się z tego, że w G T A sześć pojawiłoby się Liberty City z G T A cztery. Ale dobra, przechodzimy teraz sobie do informacji. W stronie znajdziemy ich więcej. No trailer moim zdaniem jest takim smaczkiem, że możecie sobie zobaczyć, jak fajnie ta gra wygląda, jak wszystko tam, y, jest dopracowane, jeżeli chodzi o fizykę. Na stronie mamy, y, bardziej szczegółowe, y, informacje dla nerdzików, więc dzisiaj, y, się im przyjrzymy, dlatego nie oglądamy trailera, przechodzimy dalej. Premiera dwudziestego szóstego maj dwa tysiące dwudziesty szósty rok na P S pięć, Xbox Series X i S. Okej, będę sobie grał na P S pięć, a wy możecie również, y, poinformować, na czym będziecie grali. Vice City U S A, Jason i Lucia zawsze czuli, że bla bla bla, to pomijamy, piękne grafiki, opis Jasona, ale my się dzisiaj nim nie zajmujemy, ponieważ tutaj nie ma nic, e, interesującego związanego z naszą dzisiejszą teorią, dlatego musimy lecieć dalej. Fajne cytaty, ale my musimy zmierzać do drugiego protagonisty, a właściwie protagonistki, która już nam się tutaj pojawia, Lucia Kamilos, która jest oczywiście, e, tutaj ważną postacią, no bo jednak protagonistka szóstej odsłony G T A. I w ogóle możecie obejrzeć poprzedni odcinek z Litów z Grand Theft Auto sześć, ponieważ tam wspominałem o być może trzecim protagoniście albo postaci z bety bądź D L C, które będzie w przyszłości, więc warto nadrobić. Macie gdzieś linka tutaj, nigdy nie wiem, gdzie te linki są, albo macie go w opisie, więc zapraszam serdecznie, ponieważ tamte teorie pojawiły się w pierwszym trailerze, zresztą do którego jeszcze wrócimy pewnie w tej serii, ale to w przyszłości, dlatego subskrybujcie, by być na bieżąco. A teraz wracamy do naszej drugiej protagonistki, która no widać, że będzie potężną babką. Zobaczcie, tutaj boksuje i zresztą widać, że ona będzie, e, mocną fighterką, ponieważ nawet ma naszyjnik z rękawicą bokserską.
No, co może tutaj dużo nam opowiadać o tej postaci i także o Liberty City, które być może się pojawi. Chciałem wam pokazać, żebyście zwrócili uwagę na właśnie boksowanie Lucy, a także na ten medalion, który być może dostała albo od Jasona, albo od ojca, ewentualnie od kogoś z rodziny. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ojciec Lucy nauczył ją, jak się bić, gdy tylko zaczęła chodzić, więc może dostała od niego ten złoty wisior. Od początku musiała bronić się przed ciosami, jakie zadawało jej życie. Przez walkę o rodzinę lądowała w więzieniu. To jest ciekawe. Dlaczego wylądowała w więzieniu? Moja teoria jest taka, że rodzina Lucy została w Liberty City i jest na przykład pojmana przez jakiś gang, który oczekuje okupu. I właśnie Lucia chciała zarobić na ten okup jakoś nielegalnie, na przykład zrobiąc napad na bank, który był nieudanym skokiem i dlatego wpakowała się do więzienia, no ale oczywiście to poznamy w przyszłości, to na razie są moje gdybania, które mogą łączyć się z tym Liberty City. Na wolność wyszła dzięki szczęściu, ale wyciągnęła wnioski. Od teraz chce wystrzegać się błędów, nie chce już wpadek. Okej. Okay. Tu mamy kolejne piękne zdjęcia. O, AirPodsiki siedzą, jakiś drineczek, to jakiś gość ją obczaja i raczej to nie jest Jason, tak mi się wydaje. Ale dobra, lecimy dalej. Tu mamy fotę z więzienia. Ta baba przypomina mi e, trochę postać z Bulliego, czyli innej gry Rockstara. Lucia chce przede wszystkim wygodnego życia, o jakim marzyła jej matka, gdy mieszkała jeszcze w Liberty City. No właśnie. Moi drodzy, Liberty City. I tutaj mogą być wspominki z przeszłości Lucy, ewentualnie jakieś pomniejsze misje. Jeżeli byłyby to wspominki, no to raczej by działało to jak prolog w G T A pięć, który odbywał się w North Yankton, a dokładniej w Ludendorfie. Więc no to byłoby ciekawe, jeżeli mielibyśmy wspominki, a jeżeli w przyszłości mielibyśmy lecieć właśnie Lucią, bądź płynąć do Liberty, no to byłaby to akcja w dzisiejszych czasach, więc mogłoby to być naprawdę ciekawe i ciekawa odskocznia. W sumie misja jak z G T A San Andreas, w którym to musieliśmy także udać się do Liberty City. Na moment. I za dużo tam nie robiliśmy, ale w G T A sześć moglibyśmy bardziej poszaleć. Liberty City może się pojawić, to jeszcze zostawiam wam na koniec, bo to będzie najgrubszy argument. Dodatkowo na trailerze mamy epicką scenę, w której to nasz bohater przeskakuje z jadącego motocykla na rozpędzoną ciężarówkę, w której to transportowany jest supercar. Tylko jeżeli przejrzycie się uważnie, to zobaczycie, że mamy tutaj rejestrację z Liberty City. I pytanie, czy to wszystko jest ze sobą połączone, czy po prostu auta bądź ciężarówki będą miały rejestracje międzystanowe bądź międzymiastowe. Lecimy dalej. Tu mamy kolejny e, cytacik, mamy Lucię i zobaczcie, że ona wszędzie Jest tym medalionem, więc naprawdę musi on wiele dla niej znaczyć. Tutaj również mamy gdzieś nocą, okej. Tu również na grafice mamy ten wisiorek, więc nie jest to kwestia przypadku. Dodatkowo na trailerze możemy zobaczyć, jak Lucia bierze udział w nielegalnej walce i wygląda to trochę jak Fight Club, który mamy w dodatku do G T A cztery, więc również nawiązanie do Liberty City, w którym to Lucia mieszkała i się wychowywała, więc to idealnie nam się składa w całość. Powrót mechaniki z G T A cztery, a także powrót mapy z G T A cztery, no to jest niewykluczone, ale jeszcze kolejne rzeczy przed nami. Zresztą Liberty City miało pojawić się w G T A pięć jako D L C, jednak bardziej pasuje do fabuły G T A sześć. W ogóle to jest ten klub z leaków, które były prawie półtorej roku temu. Ej, rzeczywiście! To jest to samo. O kurde, dopiero teraz to zauważyłem. W ogóle ziomek trochę wygląda jak stary Franklina. Tak mi się przynajmniej wydaje, ale dobra, tu już nie e, wnikamy w to. Tam mieliśmy Vice City, tutaj mamy Leonida Keys. E, lecimy dalej, kolejna postać, ale nas to nie interesuje, ponieważ musimy e, przeskrolować. Tu mamy bagienka, fajnie, fajnie, ale my lecimy na sam dół. Port Gellhorn, nie, to jeszcze nie jest ta miejscówka. O, a to jest ziomek maczeta, nie? <laughs> Połączony z Johnem Wickiem, ale mocny kompan będzie na napadów, chociaż wydaje mi się, że w ostateczności nas wystawi, ale tutaj można tyle teorii snuć, ale dobra, mamy to. Ambrozja. E, poznajmy Ambrozję, moi drodzy, zobaczmy. Słodki smak Leonidy. Walka o zdrowie i bogactwo Leonidy zaczyna się tutaj. W sercu Leonidy bez względu na koszty wciąż królują tradycyjne wartości i amerykański przemysł. Cukrownia Allied Crystal zapewnia miejsce pracy, a lokalne gangi motocyklowe niemal wszystko inne. I właśnie tutaj jest ten klucz, o którym mówiłem. Gangi motocyklowe, które powracają. Mieliśmy w G T A cztery znanych wszystkim Lostów, którzy pojawili się ponownie w G T A pięć. I tutaj mamy zupełnie nowy gang. Tylko czy nie jest to zasłona dymna przed tym, że Lości również się tu pojawią, bądź po prostu będą odgrywali większą rolę właśnie w Liberty City? Ale dobra, zobaczmy, jak to wygląda. No, Ambrozja, taka strefa fabryczna z G T A pięć. Ale dobra, mamy to, mamy tutaj ziomali na motocyklach, zobaczcie. Final Chapter, Ambrosia, Motoclub, ok, czyli wiemy, że nie są to lości. W sumie za dużo informacji o nich nie mamy, ale wygląda to naprawdę interesująco. Zobaczcie, jadą sobie w szyku, pewnie będziemy mieli z nimi do czynienia nieraz, ale nie są to lości. I czy lości się pojawią?
No wydaje mi się, że tak. Ale czy na pewno w Leonidzie, czy jednak odegrają większą rolę w Liberty City? No to jest bardzo możliwe. Ewentualnie to jest jakiś odłam tego gangu i założony nowy. Ale nie opuszczając teorii o Liberty, mamy tutaj jakiegoś ziutka i babeczkę, o, rewolwerek piękny. Tutaj mamy motocykl z tyłu, a także mamy czapkę Liberty City. No to jest fajna ciekawostka. Mamy poszlaki dotyczące Liberty City i chyba nic tutaj więcej o Liberty nie mamy wspomniane, chociaż ja jeszcze sobie na szybko to e, przejrzę. Jason i Lucia zapraszają nas na premierę e, kolejnej odsłony. I ostatnią poszlaką, która może wnioskować o tym, że Liberty rzeczywiście powróci, jest to, że całkiem niedawno projekt do G T A pięć wprowadzający odświeżone Liberty City na silniku G T A pięć został przez Rockstara oficjalnie zamknięty. Był to fanowski projekt, nie trzeba było tego kupować, był on w zupełności za darmo i pracowali nad tym całkiem sporo czasu, bo bodajże sześć lat, sporo pracy zostało wrzucone w to. Rockstar odezwał się do twórców i jakoś ugodowo zamknęli ten projekt, co jest ciekawe, bo był on mega ambitny i naprawdę odwzorowanie było epickie. I nie jest to się nie po prostu Liberty City w tej zwykłej wersji, bo tam było wszystko odtworzone jeden do jednego. Każdy pachołek mogliśmy przesunąć, szybę na przystanku zbić i normalnie wszystko działało. Nawet trik z huśtawką również działał. Więc dużo osób insynuowało, że to jest zapowiedź G T A cztery Definitive Edition. Tylko Rockstar totalnie uciął pogłoski. Czy tak naprawdę G T A cztery nie pojawi się po prostu w G T A sześć i dlatego Rockstar totalnie zdeptał ten projekt? Być może. No więc czy Lucia leci samolotem z traileru do Liberty City? No tu już możemy tylko gdybać, ale po tych rzeczach, które wam pokazałem, myślę, że jest to bardzo prawdopodobne. Jako moi dodatkowi eksperci wypowiedzcie się w komentarzach i oczywiście przekonamy się, czy ta teoria będzie potwierdzona, czy jednak obalona dopiero przy premierze. No więc ja wam dziękuję za oglądanie, widzimy się w kolejnych litach, czy to z G T A pięć, czy z G T A sześć.